Pada śnieg, jak jest Mikołaj, to co przynosi? Cukierki. A my was zapraszamy na
Papierki.
papierki. Papierki, kolejny odcinek, jest piątek, godzina piętnasta. Zapraszamy na papiery rozwodowe w poniedziałek o godzinie szesnastej. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę, podzielić się komentarzem, jeżeli oglądacie to na YouTubie, jeżeli nie, to po prostu oglądajcie nas dalej na Spotify. A dzisiejsze papierki są o
Team X wypuścił świeczki.
Pasza będzie się bił z owcą.
Czy kamerzysta będzie bił się z Kruszwilem?
Queen of the Black założyła OnlyFans.
Murem za polskim mundurem.
Kasia Babis krytykowana za współpracę z Zalando.
Koniec.
Koniec. Koniec, to były papierki. Dzięki wielkie. Żegnamy się, widzimy się w następnym odcinku. Pa! Dobra, <laughs> nieprawda, nieprawda. Mam nadzieję, że zostaliście jeszcze. Teraz usłyszycie, jak Ola smarka. To jest A S M R. A S Marker. A S Marker.
Teraz będę sobie rozmazywała czerwoną szminkę po całej twarzy.
Nie, wszystko jest git na razie. Wszystko jest git.
Na razie.
Dobrze, na razie jest git i kurczę, pytanie, czy u Paszy, Bicepsa i u Owcy jest git? Jak myślisz?
E, nie wiem, ponieważ szczerze mówiąc nawet nie wiem, jak chłopaki wyglądają.
No to ja ci pokażę, tak chłopaki wyglądają.
Okej.
To jest Pasza, Pasza Biceps i Owca W K, Warszawski Koks. Jest to dwóch gości, którzy są niesamowicie, i powiem tak szczerze, prywatnie, niesamowicie sympatycznymi ludźmi.
Okej.
Zarówno jeden, jak i drugi, to, to jest, to jest wiesz, tak, tak zwany łagodny olbrzym, tak zwana postura, postura wielkiego byka, takiego skurwola, a tak naprawdę są bardzo miłymi, sympatycznymi ludźmi. Być może dla niektórych nie są wcale mili i, i sympatyczni, natomiast są i ja nie wiem, jak ta walka będzie się odbywała, no bo to są kurwa tacy ludzie, co raczej przyjdą, zbiją sobie piątkę, a i ciężko mi sobie wyobrazić, że będą się bili po ryjach. Miałaś kiedyś kogoś takiego, kto widziałaś, nie, nie byłaś sobie w stanie wyobrazić, że mógłby się bić, mimo że na przykład miał posturę takiej osoby, która byłaby zdolna?
Tak, ty.
Ja?
Nie, no tak, no pewnie, że każdy ma takich znajomych, yy, którzy, którzy, którzy tak wyglądają po prostu, że są bardzo duzi, a niekoniecznie przejawiają jakikolwiek, yy, agre- jakąkolwiek agresję.
To jest chyba taki case Chodora, mi się wydaje, nie? Chodor, Chodor, <laughs> znaczy nie ubliżając tutaj Paszy i, i owcy, czyli żeby była jasność, bo Pasza i owca, tak mówię, rzucam ksywami, nie wszyscy wiedzą. Michał Owca Owczarzak i Jarosław Pasza Biceps Jarząbkowski.
Okej, ale czy to są osoby, które są tak bardzo elektryzujące yy, to społeczność, która ogląda, ogląda takie walki?
Bardzo.
Bo ja, ja ich nawet nie, nie kojarzę.
Bardzo elektryzujące. Oni będą walczyli na highligue
Tak totalnie właśnie ich nie kojarzę i jestem zdziwiona, że oni mają walkę, bo ja wiem, że oni mają walkę wieczoru, że to jest main event, a ja nawet nie, nie, ich nie kojarzę.
wieczoru, tak. Bo wiesz co, bo przez te wszystkie lata, no Pasza jest jednym z najbardziej znanych esportowców na świecie.
No to dlatego go nie kojarzę pewnie, bo to jest totalnie nie moja bajka.
Jest, wiesz, kiedyś w drużynie Virtus Pro, Osiągali, no, dwa tysiące trzynasty, dwa tysiące czternasty, jakoś tam te lata, osiągali najlepsze wyniki, robili mistrzostwa świata i tak dalej, no byli zajebiści.
Mhm. Jak się dowiem, jak, jak wygląda karta walk, to ci powiem, czy to ma sens, ten main event.
Natomiast Owca, Owca jest gościem, który, wiesz, tworzy kanał warszawski, warszawski Koks i są w na czasie razem z Dźwigaj Dziewczyno i z kanałami y, siostrzanymi.
Tak, ale nie chodzi mi o to, czy oni są popularni. To nie jest to pytanie. Tylko czy to jest, czy to, bo, czy to jest, czy to są te osoby, które właśnie, których ludzie chcą yy, zobaczyć.
Elektryzują, tak, bo nikt się nie spodziewał, te, znaczy wszyscy chcieli tej walki. To jest taka walka, że sobie ją wymyślasz i ona nagle się dzieje, bo sobie wymyślasz, nie no, przecież do takiej nie dojdzie nigdy, ale fajnie by było, gdyby do takiej doszło i nagle ona się dzieje i to jest, to jest na tej zasadzie, dlatego jest to elektryzująca wiadomość.
Okej.
Niemniej elektryzujący ostatnio był wpis Zebo na Twitterze, czyli Zebolka, który napisał, że kamerzysta ma walczyć z Kruszwilem na jakiejś gali. Jeżeli to prawda, to pluje na Kruszwila, <laughs> jak i tą galę, która ich weźmie. Jak i tę galę. A i Fagata ma walczyć w highligue. Jak, myśl, jak myślicie z kim? Nie wiem, z kim Fagata będzie walczyła, natomiast jest to news niesprawdzony. To jest, to jest skam, skamerzysta.
Też z kamerzystą.
Właśnie, gdyby oszukiwał widzów, to byłby skamerzysta. Zebo napisał po prostu to, co usłyszał od kogoś i jest to na razie informacja, jest to plotka, która krąży gdzieś tam po Twitterze. Czy to się rozwinie, czy nie, nie wiadomo, natomiast ludzie na pewno sobie ostrzyliby zęby na walkę Kruszwila i kamerzysty. Pytanie, czy to by byłoby dobre dla nich P R-owo. Znaczy dla kamerzysty już by chyba nic nie było złego P R-owo, prawda?
No, chciałam właśnie, nie, znaczy chciałam zapytać, co, co, co w ich kontekście w ogóle oznacza działania P R-owe. No.
No nie, no mimo wszystko są jakieś, nie?
Błagam.
Zresztą wiesz, no był konflikt i tam jest realny konflikt, tam jest konflikt, który jakby sprawę ma w sądzie. Mi się wydaje, że do tej walki nie dojdzie z wielu, na, na wielu płaszczyznach, yy,
A to nie jest tak, że typ, który wychodzi z więzienia, powinien mieć zakaz w ogóle uczestniczenia?
ale nie dostał zakazu. Nie dostał zakazu, tym bardziej zauważ, że jak wyszedł z więzienia, zaczął nagrywać jakieś rzeczy, więc tak jakby poka- pokazał, że już nie ma w ogóle tego zakazu pokazywania swojej twarzy.
Tak, to zaczął nagrywać.
Tym bardziej, że może wyjść w jakimś worku na głowie, no, nie, no nieważne. No w każdym razie ludzie na pewno czekają na tę walkę, na pewno chcieliby ją zobaczyć i na pewno byłby to gigantyczny pay-per-view yy, materiał. Natomiast czy jest to spoko? No to już zostawiam waszej kwestii.
Nie wiem, bo ja tutaj nie mam sympatii, nie przejawiam nawet minimum do żadnego z panów, także pozostawię to bez komentarza.
Może przejawiałabyś sympatię, gdybyś tak pochłonęła zapach świeczki od Teamu X. Teamu X, jak to mówią, jak to młodzież mówi. Ja mówię Team X.
Team X, Team X, wszystko jedno. Jesteśmy w Polsce, mów po polsku.
No dobrze, będę mówił po polsku.
Team X.
Teamex, Teamex, Teamex.
Teamex, to jest bardzo polska nazwa.
<laughs> Ale to by pasowało, Teamex.
Teamex.
Teamex, taki włosko-śląski <laughs> konglomerat robiący świeczki, kurwa miłosne. Teamex. <laughs>
Ty, Amek.
Ty, Amex.
<laughs> Tak, taką śląską, taką śląską markę.
<laughs> Zajebista by była.
<laughs> Będzie lavender, romantic rose i <laughs> sweet orange.
Sweet nie, sweet ta pomarańcza, <laughs> sweet pomarańcz.
Pomarańcza. Sweet pomarańcz, romantic róża, lavender.
Lawendera.
Ja.
E, słuchajcie, Sylwester Wardęga na swoim Instagramie przeprowadził krótkie śledztwo na temat tych świeczek, bo to jest
Sylwester przeprowadził e, śledztwo <laughs> na temat świeczek, wiem, ale to brzmi tak śmiesznie.
instagramowe. Znaczy tak, no brzmi to, brzmi to zabawnie dosyć, e, jak tak sobie popatrzysz z boku na to wszystko.
Wyobrażam sobie, że idzie z lupą.
Tak, e, bo świeczki są sprzedawane za czterdzieści pięć złotych, e, ale no kurwa, no czego wy się spodziewaliście? Są to świeczki, które można spokojnie kupić na Allegro za dziesięć złotych. No kurwa, jasne, że tak. Tak samo jak ciuchy, e, jak ciuchy i ekierki, czy jakieś inne tam gówna, które ekipa sprzedaje.
Tak, ale kupując właśnie ubrania, które są, nie są szyte od zera według jakiegoś projektu, tak jak na przykład my mieliśmy swoją markę, zresztą różni twórcy mają też swoje projekty szyte od, od początku, też kupujecie czyjąś markę, którą możecie kupić za jakieś grosze, tylko z nadrukiem, no, nadrukowując, tak, no, to, to jest,
No. Tak, płacisz za nadruk, no. Nawet nie płacisz za markę, bo za markę to się płaci też za jakość na przykład, nie?
to zależy jaka marka, no, to zależy jaka marka, tak.
Kupujesz szwajcarskie, kupujesz szwajcarskie zegarki dlatego, bo są y, nie do zajebania, nie? E, więc za markę
Albo, albo y, ciuchy z, z <laughs> tak, nie, ale ciuchy projektantów, które są na przykład szyte z, z materiałów, które są też tworzone i projektowane specjalnie przez ten dom mody.
New Yorkera.
No to wiadomo, że takie ubrania będą kosztowały więcej, plus dochodzi do tego jeszcze e, kwestia logo, e, kwestia marki, która jest marką z wyższej półki, e, więc to wszystko powoduje, że ceny są wyższe.
Mhm. Znaczy ja się zastanawiam, wiesz, na ile...
No ale tutaj to jest po prostu tylko nadruk na świeczkę. Znaczy nie rozumiem y, afery wokół tego, bo to nic nowego się nie wydarzyło.
Ja też właśnie mówię, że to nie jest nic nowego, no.
Yy, ale znaczy nie uważam, żeby takie działania były jakoś super okej, ale słuchaj, to, moim zdaniem to jest tak, że produkt jest tyle wart, ile ktoś jest w stanie za niego zapłacić.
Znaczy wiesz co, to prawda,
Więc jeżeli ktoś to kupuje, ktoś na to wydaje pieniądze, no to to już jest problem tej osoby, no.
ale to jest bardzo częste, że po prostu twórcy biorą coś, dają opakowanie ich i mówią, że to jest nasze, mimo że to jest jakby zupełnie innej firmy.
No tak, no tak.
Jest to chujowe, owszem, no ale też ludzie to <laughs> kupują, no to kto tu jest chujowy w tym wszystkim?
I ludzie chcą to kupić, proszę bardzo, no.
Kto na to... <laughs>
Dlaczego, dlaczego ktoś miałby tego nie chcieć sprzedać, jeżeli ktoś inny chce to kupić?
Ja się tylko zastanawiam, po co świeczki? Czy ich targetem naprawdę stwierdzili, zrobili badania rynku i stwierdzili, kurwa, naszym widzom brakuje świeczek. No kurwa, no nie wiem.
Nie wiem, może są jakieś popularne świeczki zapachowe, tylko że to są takie najtańsze, najgorsze jakości świeczki, no, z jakiegoś takiego zwykłego wosku.
To nie są spoko świeczki.
To wiesz, że tych świeczek już nie ma w sklepie, z tego co widzę? Są...
Te perfumy to też jest na pewno mistrzostwo <laughs> świata, zresztą widzę te opakowania.
Nie,
No ale to są dla dzieci, nie?
no tak, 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 ale świeczki dla dzieci, no nie wiem, kurwa, no dla zakonnic.
Jezu, to wszystko wygląda tak tandeciarsko.
No jest to, jest to,
Przepraszam, ale naprawdę to bardzo to wygląda to, to źle.
no jest to, jest to zrobione na szybko, jest to zrobione na szybko tanie porno, słuchajcie, no ja, mi się to tak kojarzy.
Ale jakie to jest drogie.
Mi się,
To jest drogie jak za tę cenę.
mi się to tak kojarzy,
Tfu, to jest drogie, drogie jak to, to, w sensie to wykonanie, jak patrzę na, na tę szatę graficzną całą i tak dalej.
jak za tę cenę.
Nie wiem jak z jakością tych produktów, ja ich nie znam, więc tu się nie, nie wypowiadam kompletnie.
Słuchaj, różne rzeczy yy, można kupić i, yy, i to nie jest nic złego w kupowaniu, no ale niektórzy twierdzą, że to jest coś złego w kupowaniu, jak na przykład Kasia Babis.
To niech nie kupują. Tak.
No właśnie o, o tym nawiązuję.
To niech nie kupuje.
Kasia Babis, która e, ostatnio zareklamowała Zalando. Wzięła udział w kampanii Zalando i nie byłoby w tym nic, ale to kompletnie nic niezwykłego ani nienormalnego, gdyby nie to, że Kasia Babis jest aktywistką, oprócz tego, że oczywiście jest rysowniczką, e, oprócz tego, że ma podcast e, i w ogóle wszystko jej fajnie idzie, no to e, zarzekała się w jednym z pod, podca- nie, w jednym z wywiadów, chyba u Paciorka mówiła, e, że cały rynek zakupów, cały rynek tego fast shoppingu, fast, fast fashion, że to jest najgo- że to jest patologia, że to jest najgorsze gówno, jakie może być i no, jakby tutaj parafrazuję, ale że ona nie chciałaby wziąć w czymś takim udziału, po czym bierze udział we współpracy z Zalando, gdzie, znaczy ty, ty, ty mi mówiłaś, że Zalando ma też jakąś taką strefę second handową, nie?
Fashion, fast fashion. E, tak, na Zalando można e, odesłać ubrania, które są chyba z metkami, ale one muszą być z metkami, tylko takie, które już minęła im data y, możliwości zwrotu y, i możemy je wtedy sprzedać nieco taniej y, komuś i wy macie okazję kupić y, nowe ubranie y, też już z takiej kolekcji, która na przykład jest wyprzedana taniej, a ta osoba nie traci na tym pieniędzy.
Mhm.
No traci odrobinę, ale, ale przynajmniej no nie zostaje z ubraniem, nie zostaje z jakimś ubraniem, w którym nie będzie chodzić.
Ale umówmy się, że jeżeli umówmy się, że jeżeli chodzi o fast fashion, to nie ma chyba nikogo szybszego niż Zalando i w tym, jeżeli patrzymy na to pod kątem takim lewicowym, pod kątem ekologii i tak dalej, to jest to chyba najgorsza możliwa rzecz. Przecież Zalando generuje chyba największy ruch wysyłania kurierów, przewożenia paczek. To są niesamowite, niesamowicie jakby to niszczy system ekologiczny. Wiem, bo oglądałem Kurzgesagt, gdzie w ogóle wiesz, wiesz co jest, co jest zabawne, że ludzie sobie myślą, że na przykład transport jakichś olbrzymich kontenerów poprzez statek generuje większe zanieczyszczenie, jeżeli coś bierzesz z jakiegoś dalekiego kraju. Okazuje się, że lokalny rynek generuje większe zanieczyszczenia, bo więcej ciężarówek musi jeździć wtedy codziennie pomiędzy hurtownią a, a twoim domem, nie?
Mhm. Okej.
Więc Jakby dochodzimy tutaj do tego momentu, w którym e, rzeczywiście, jeżeli jesteś proekolożką i wypowiadasz takie rzeczy, mówisz e, o tym, że fast fashion jest gównem, to nie powinnaś brać udziału w kampanii. Ja nie mam nic do kampanii Zalando, nie mam nic do Kasi Babis, tylko po prostu te dwie rzeczy się w tym momencie nie klikają.
Natomiast klikać się będzie prawdopodobnie w OnlyFans Queen of the Black, ponieważ założyła, zaraz po tym jak skończyła lat osiemnaście, to założyła OnlyFans.
Tak, e, to jest pierwszy dzień.
W pierwszy dzień zarobiła siedem tysięcy złotych, więc no klika się.
Naprawdę w jeden dzień, yy, dobra, OnlyFans za sto czterdzieści P L N-ów za miesiąc, czyli dwadzieścia osób kupiło w takim razie to OnlyFans. Tak, dobrze policzyłem, tak, tak? Nie, źle policzyłem.
sto czterdzieści złotych w jeden dzień, no Maciek, siedem tysięcy tu jest.
Głupi jestem! Przepraszam. Nie, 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 dobra, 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 pomyliło mi się. Czekajcie, to jest sto czterdzieści razy dziesięć, to jest tysiąc czterysta. Eee, razy sto to jest czternaście, przepraszam, czyli pięćdziesiąt osób kupiło, pięćdziesiąt.
Eee, tu jest napisane, że jedni są za-, zadowoleni, inni uważają, że to kolejny scam. Ale dlaczego scam OnlyFans? Można być, można skamować na OnlyFans? Bo ja tak do końca nie wiem, jak to działa, że co, że kupujesz i tam ludzie wstawiają jakieś takie bardziej roznegliżowane zdjęcia, czy...
Wydaje mi się... Nie, bo chodzi o to, że ci, którzy zapłacą kilkanaście dolarów na miesiąc, zobaczą odrobinę więcej niż na takim Instagramie, bo tak ona też zakładała.
Mhm.
Ale ja wiem też, że dziewczyny, które robią OnlyFans, czasami na przykład przez dwa, trzy miesiące nic nie wrzucają, przez, no mogą sobie, mogą wrzucać ile chcą i to zależy tylko od subskrybentów, którzy jakby wchodzą na te kanały, nie?
Mhm.
I y, czy oni będą dalej to subskrybowali. Y, I no słuchajcie, no <laughs> ja pierdolę, kurwa, jeżeli... Ja myślę, że większość z tych osób, które zapłaciła te pieniądze, zrobiła to z czystej ciekawości, żeby chociaż tylko zobaczyć albo żeby informacyjnie dowiedzieć się, co ona tam wrzuciła, nie?
No tak, plus tu jest napisane, że dostała bana od Instagrama za zbyt roznegliżowane zdjęcia, więc na OnlyFans raczej tego problemu nie będzie.
Raczej nie, aczkolwiek OnlyFans różnie działa politycznie, o czym się przekonaliśmy jakiś czas temu, kiedy mieli zostać, kiedy miały treści dla dorosłych zostać usunięte stamtąd. Tak w ogóle.
Miały, ale nie zostały, no.
Miały, nie zostały w końcu. No ludzie się wkurwili, w ogóle oburzyli, no i też się nie dziwię.
Ale to jest dziwne, że nie może być takiego miejsca, gdzie, gdzie ktoś jak chce...
Nie, no jest, jest Pornhub.
Ale to już jest grubo. A, a wiesz, a mi chodzi o taką jakąś erotykę.
No to zależy.
Jeżeli, bo ja uważam, że jeżeli ktoś ma ochotę też to sprzedawać, a ktoś inny ma ochotę to kupić, to czemu nie?
No tak. Ale
Tylko to powinno być wszystko takie bardziej clear, przejrzyste.
tak. Ja rozumiem, tylko do kogo kurwa kieruje się...
E...
Kto jest targetem Queen of the Black?
Nie mam zielonego pojęcia.
Dzieciaki kurwa są targetem Queen of the Black.
Myślisz?
Tak.
A to nie ci właśnie ludzie, którzy są dorośli, ale tam sobie ją z, podglądają właśnie tak z ciekawości?
Tak. No stulejarze też, no. No wojeryści, stulejarze to też na pewno no, tacy, co to lubią młodą dziewczynę zobaczyć rozebraną, natomiast no mimo wszystko jednak dzieciaki, więc to jest takie mm, krzywe trochę no, w tym wszystkim.
Okej.
Nie tak krzywe jak Edyta Górniak na koncercie ostatnim.
W ogóle cały ten koncert był mocno pokrzywiony, wykrzywiony i za nasze pieniądze, za nasze pieniądze masakra, masakra.
Wiecie, ile, ile ja już zapłaciłem podatków i te wszystkie podatki, które ja zapłaciłem, poszły na Edytę Górniak.
Tak, i na y, fantastyczne gwiazdy z zagranicy, co jedna to lepsza. Um,
Co jedna to lepsza. Wymieńmy o- Oceana, Luna, Captain Jack.
Captain Jack, tak.
Z tego co pamiętam, chyba Las Ketchup miało też tam grać.
Ale miało chyba nie zagrało koniec końców.
Aha. A, a ten zagrał? Mambo... Nie, no na pewno Lubega zagrał Mambo Number five.
Tak? No ale to on, to nie jest Las Ketchup, nie?
No nie, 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 ale mi się wydawało, że on też był.
No.
Jeszcze była Halina Frąckowiak i Edyta Górniak. Edyta Górniak śpiewała Dziwny jest ten świat.
Super. Dziwny jest ten świat. To jest, to jest ta piosenka, którą właśnie ona powinna śpiewać.
Znaczy, to zdecydowanie, znaczy inaczej, zdecydowanie dziwny jest świat Edyty Górniak. E, tam jest zdrowo odklejone. Zresztą teraz Edyta Górniak miała słowną utarczkę e, pisaną na, na Instagramie.
Skończ stukać, bo to potem słychać bardzo.
Z, nie słuchać. E, z Jakubem Żulczykiem i odpowiedziała mu. Jakub Żulczyk napisał cały taki e, duży wpis o niej.
A propos tego właśnie wyboru repertuaru.
Tak. No i w ogóle, w ogóle wyboru repertuaru tak, że, że, nie po, że on nie ma problemu z tym, że coveruje się jakiejś rzeczy, ale że po prostu ona nie ma prawa, kurwa, <laughs> śpiewać tej piosenki e, przy swoim światopoglądzie.
Mhm.
E, na co ona mu oczywiście odpisała, że się modli za niego i że pewnie ten e, e, nakaz pałowania ktoś mu wydał. <laughs> Konspiracja, słuchajcie, reptilianie, no.
E, Gaże zaproszonych gwiazd wynosiły około stu tysięcy złotych dla jednej gwiazdy, chciałabym tutaj powiedzieć. Zostało to zorganizowane ekspresowo. ekspresowo. E, Sylwester nie ma chyba połowy tego budżetu założonego, co, który, poszł, który poszedł tutaj na organizację tego, tego koncertu.
Wardęga?
No ja uważam, że to jest... A, jeszcze część gwiazd, większa część gwiazd, bo tam była tylko dwie osoby, Górniak, jeszcze ktoś jeden, ta Oceana.
Oceana. Nie...
To to były jedyne dwie wykonawczynie, które nie śpiewały z playbacku. No ja w ogóle... A, brakuje mi słów. Jestem, jestem zła, bo to idzie z naszych pieniędzy, to idzie z naszych podatków.
Wyobrażasz sobie, że Captain Jack, kurwa, śpiewa nie z playbacku?
Ja sobie, ja na przykład sobie nie życzę w ogóle, żeby...
Ja sobie nie życzę, żeby Edyta śpiewała za moje pieniądze.
Ja sobie nie życzę, żeby z moich podatków tak szły pieniądze dla Edyty Górniak czy dla innych ludzi, w ogóle na takie koncerty gówniane, no.
Znaczy, wiecie co, ja, ro...
Chyba powinniśmy mieć prawo decydowania do tego, na, na co idą takie pieniądze.
ja rozumiem inicjatywę Murem za polskim mundurem i tak dalej, przez te wszystkie rzeczy, które się dzieją.
To niech zapłacą tym, y, tym ludziom, którzy tam pracują, rodzinom tych rodzin.
Zdecydowanie, zdecydowanie, kurwa, ci żołnierze, którzy tam są, Straż Graniczna, raczej bardziej by się ucieszyli z dodatkowego bonusa, kurwa, nawet w postaci tysiąca, kurwa, złotych, pięćset złotych, no.
Tak, niech im dopłacą. Tak, no świąteczny, mówię, świąteczny bonus dla, dla strażników, dla ich rodzin, a nie dla Edyty Górniak i, i, i dla jakichś innych gwiazd ósmej kategorii, no.
Tak, tak powinno być. Wy też możecie nam przesłać bonusy na grupie papierki w postaci właśnie waszych pomysłów na to, co chcielibyście usłyszeć w papierach rozwodowych, tak jak was zresztą poprosiłem ostatnio. A na dzisiaj kończymy, żegnamy się. To byliśmy my, Maciej i...
Ola.
No, buziaki papa.
Pa, wszystkiego dobrego z okazji Mikołaja, który już był. Pa!